Zwiedziłem wiele gór na świecie. Kiedy jestem w kraju, chętnie wracam w nasze polskie góry. Dziś wybrałem Beskid Wyspowy. Zapraszam na wycieczkę na Luboń Wielki w towarzystwie ratowników GOPR.
Witam Państwa bardzo serdecznie w Beskidzie Wyspowym. Jest to jedno z pasm górskich, które w ostatnich miesiącach przeżywa no, o wiele większy ruch turystyczny jak jeszcze w latach poprzednich. Dzisiaj nasi ratownicy, ratownicy Grupy Podhalańskiej GOPR zabiorą Was na wycieczkę żółtym szlakiem z Rabki Zarytego do schroniska na Luboniu Wielkim i później czerwonym szlakiem na Przełęcz Glisne. Jest to jeden z ciekawszych szlaków w tym obszarze, prowadzący bardzo ciekawą percią Borkowskiego. Stanisław Dunin-Borkowski był to przedwojenny działacz turystyczny, między innymi jeden z inicjatorów budowy schroniska, które znajduje się na szczycie. Szlak będzie wiódł początkowo takimi polanami, tak, skąd bardzo ładne widoki na otaczające szczyty się rozpościerają, natomiast później pewien fragment lasem i wejdzie na najciekawszą część, właśnie to gołoborze, tak zwane, tak zwaną perć Stanisława Dunin-Borkowskiego. Jest to miejsce unikalne w skali Beskidów, Beskidów, które charakteryzują się głównie jednak no, zalesieniem terenu, szlaki wiodą przez tereny leśne, ewentualnie przez jakieś polany. Natomiast Luboń Wielki charakteryzuje się właśnie tym, że gołoborzem. Jest to tak, tak naprawdę jęzor osuwiskowy, czyli piaskowcowe skały na skutek warunków atmosferycznych osunęły się po bardziej śliskich innych warstwach skalnych i stworzyły takie unikalne miejsce w skali Beskidów. Jest ono ciekawe zwłaszcza dla najmłodszych, taka swoista namiastka Tatr czy wyższych gór. W kilku miejscach trzeba nawet używać dłoni. Jest to fajna atrakcja dla dzieci, żeby się wyżej wspiąć. Wychodząc na wierzch tego gołoborza, otwierają się przed nami bardzo szerokie, ładne widoki, głównie na Gorce leżące na południu, na głęboką Dolinę Raby, z której startowaliśmy, a także na piętrzący się w oddali wał Tatr.
Beskid Wyspowy jest obszarem łatwym, ale są momenty, że można wejść w teren trudniejszy. I tu była akcja ratownicza. Młody człowiek, turysta, zaklinował się w tych pięknych skałkach. No i dostaliśmy telefon od niego, że prosi o ratunek, ponieważ trzyma się tylko jedną ręką skały, w drugiej ręce miał telefon i prosi o pomoc. Najgorsza sprawa była w tym całym zdarzeniu, że turysta nie zachował się dobrze, mianowicie nie szedł wzdłuż szlaku.
Idąc dalej, kończymy ten fragment, nazwijmy go taki bardziej skalisty, i wchodzimy w bardzo piękny las bukowy, coraz rzadziej spotykanego na terenie Beskidów, ponieważ drzewo bukowe jako kaloryczne jest bardzo często wykorzystywane po prostu do opału. Warto zwrócić uwagę, że o każdej porze roku w zasadzie ten las wygląda nieco inaczej. Najładniej właśnie teraz, jesienią, kiedy te złocące się bukowe liście tworzą taki swoisty dywan na naszej trasie. Natomiast po przejściu tego skalnego fragmentu w zasadzie jesteśmy, można powiedzieć, w jakiś sposób obdarowani przez naturę, ponieważ ostatni odcinek już prowadzący stricte do schroniska jest już takim wypłaszczeniem, niemalże wypłaszczeniem szczytowym. Możemy po tym bardziej intensywnym, męczącym fragmencie w okolicach Perci Borkowskiego w zasadzie odpocząć. Ostatnie kilkaset metrów wiedzie już względnie równym terenem.
Dotarliśmy na szczyt Lubonia Wielkiego na wysokość tysiąc dwadzieścia dwa metry. Za moimi plecami znajduje się schronisko na szczycie Lubonia, wybudowane w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku. Jest to aktualnie najstarsze zachowane schronisko w Beskidach. Przed schroniskiem rozpościera się piękna panorama na Beskid Wyspowy. Przy dobrej widoczności również możemy zobaczyć stamtąd miasto Kraków.
Na Luboniu Wielkim obok schroniska znajduje się również przekaźnik radiowo-telewizyjny. Przekaźnik ten został wybudowany w latach sześćdziesiątych z okazji zbliżających się, odbywających się w roku sześćdziesiątym drugim Mistrzostw Świata w Zakopanem. Na Luboniu Wielkim również znajduje się kaplica. W kaplicy tej w okresie lipca co roku odbywa się msza święta. Jest ona upamiętnieniem ocalenia schroniska w okresie drugiej wojny światowej.
Gdy już skończymy nasz odpoczynek, czy też zwiedzanie kopuły szczytowej Lubonia, czyli schroniska na Luboniu, wieży przekaźnikowej, jedną z tras zejścia w doliny, polecaną i tą, którą dzisiaj będą szli moi koledzy, jest szlak czerwony wiodący na przełęcz Glisne. Jest to jeden z ciekawszych szlaków w ogóle w Beskidach, nie tylko w Beskidzie Wyspowym. Tak naprawdę ten szlak czerwony jest szlakiem długodystansowym. Jest to tak zwany mały szlak beskidzki, jeden z dłuższych szlaków prowadzących w Polsce. Szlak ten wiedzie między innymi przez Beskid Mały, Beskid Średni i końcówka właśnie wkracza tutaj w Beskid Wyspowy, gdzie dzisiaj jesteśmy. Ten fragment, którym my będziemy szli, jest fragmentem relatywnie krótkim, natomiast na tymże odcinku tracimy dużo wysokości, mianowicie zejście w dół jest strome, no trzeba uważać oczywiście, no ale dzięki temu też jest to dość dobre i szybkie podejście na Luboń. Na przełęcz Glisny możemy podjechać samochodem, są tam w tej chwili parkingi i w nieco ponad godzinę już możemy cieszyć się widokami ze szczytu i ciepłą herbatą w schronisku.
Już bliżej samej przełęczy warto zatrzymać się i spędzić nieco czasu na kontemplacji widoków, które stamtąd się rozpościerają. W szczególności jest to miejsce, które uzasadnia w pewien sposób nazwę Beskid Wyspowy. Widzimy stamtąd kilka wyniosłych masywów szczytów Beskidu Wyspowego, które rzeczywiście przypominają, zwłaszcza podczas tak zwanego zjawiska Morza Mgieł, wyspy wyłaniające się z tego morza mgieł, jeżeli udało nam się trafić na takie warunki.
Mam nadzieję, że wycieczka z goprowcami zachęciła Was do odwiedzenia Beskidu Wyspowego. Ja ze swojej strony chciałam Was zachęcić jeszcze do innych szlaków tego, tego pasma. Na przykład szlak na Mogilicę, najwyższą górę Beskidu Wyspowego, mającą tysiąc sto siedemdziesiąt metrów wysokości. Podobnie jak na Luboniu Wielkim, również na Łopieniu znajdują się jaskinie. Największa z tych jaskiń to jaskinia Zbójnicka. Nazywa się tak dlatego, że zbójnicy przechowywali tam swoje skarby. Przyjeżdżajcie w Beskid Wyspowy, bo naprawdę warto.
Bezpieczeństwa na szlaku życzy P Z U.